Siemanko, zapraszamy na test głośników komputerowych Setty z Biedronki za dwadzieścia złotych. Z Wami Doman.
I burzyk. Minus dwa.
Przechadzając się po Biedronce standardowo nie mogłem nie zajrzeć na półkę z elektroniką. Adson wcześniej wspominał, że coś ciekawego pojawiło się i były to głośniki za dwadzieścia złotych Setty. Głośniki, które są bardzo, bardzo małe. Zaraz o wymiarach trochę porozmawiamy. W zestawie znajdziemy te głośniczki z przewodem jeden i jedna dziesiąta metra, więc nie są, nie jest to zbyt długi przewód, też ten pomiędzy głośnikami króciut.
jeden i jedna dziesiąta metra to ile centymetrów?
No weź.
<laughs>
Kurde. Jego zapytaj. W zestawie...
sto dziesięć.
Kurde. W zestawie mamy też instrukcję obsługi i to jest wszystko, moi drodzy.
Ładne pudełko, to trzeba pochwalić.
Bardzo kolorek ładny, taki szary z żółtymi akcentami. Wizualizacja, specyfikacja, <laughs> natomiast jest...
Tylko a propos wizualizacji, to inne głośniki są na wizualizacji.
No. Jak inne?
No to przyjrzyj się membranom.
Faktycznie, zobacz. A tam kto się będzie przejmował, się tak nadrukowało.
Faktycznie.
Taka, się tak nadrukowało, to tak zostało. Home Office Line. O, to Home Office dobry, to dla mnie. Eee, no słuchajcie, no to, że tu jest inny głośnik narysowany i inny jest tutaj, to jest jedno. W specyfikacji mamy na przykład, że rozmiary to jest tak plus minus siedemdziesiąt decybeli. <laughs> Natomiast stosunek sygnału do szumu dziewięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt milimetrów. Nie szumią.
A, się śmieliśmy, że tylko jakichś chińskich produktów specyfikacje są zepsute, a tu proszę, nasza polska Biedronka.
Tak, no to jak już jesteśmy przy specyfikacji, to tutaj mamy e, napięcie wejściowe pięć woltów.
Da się odtwarzać z powerbanka.
Da się odtwarzać, tylko powerbank jakby nie wykrywał, zasila.
W sensie zasilanie.
Zasila powerbank, na T K tutaj mamy powerbanka, ale jak powerbank się dezaktywuje, po tam minucie dosłownie to głośniki też się wyłączają. Może to od powerbanka zależy, natomiast zasilanie idzie, a tak możemy sobie z U S B w laptopie czy komputerze spokojnie zasilać. Moc wyjściowa, słuchajcie, trzy waty razy dwa, czyli sześć watów łącznie mamy. Przetworniki dwucalowe, tu i tu. Długość kabla jeden jeden, tak jak mówiłem, i tutaj roz...
Głośność maksymalna osiemdziesiąt decybeli.
Osiem, równiutko osiemdziesiąt grało.
Tak na styk wjeżdżało na to osiemdziesiąt.
No, tak na maksa, na maksa tam poleciało. No i co, wymiary, stosunek sygnału. Ważą dwieście pięćdziesiąt gramów około, więc też leciutkie są to głośniki. Już z przewodem, ze wszystkim już tyle mniej więcej ważą.
Można do plecaka wrzucić.
No i przewód, słuchajcie, który ma tutaj pilota do regulacji głośności. Możemy sobie od razu głośność wyregulować. No taki zwykły plastik, no czego się spodziewać w tej cenie.
No tak, pilot słaby. Ale same głośniczki już źle nie wyglądają.
Tak, a co, a co głośno? Co, co jeżeli chodzi o głośniki? No designersko wyglądają schludnie.
Jakieś jest to trochę połyskujące. No i to się na pewno będzie brudziło w środku, jak się będzie tego macało. Chociaż wcale nie tak źle.
Ten tego, ten tego. Tak, jakoś tak bardzo nie widać, nie? Mimo że tutaj światło mamy dosyć ostre w naszych lampach.
Tak. No nie ma co się oszukiwać, ale taka konstrukcja prosta, ale przynajmniej nie jest odstraszająca, ani odpychająca. No, no nie wstyd takie coś postawić obok, obok yy, laptopa. No myślę, że Przynajmniej dobrze w miarę to spasowane jest jakoś tak.
Nie, no naprawdę nie wyglądają te głośniki tragiczne.
Widać, że tanie materiały, ale przynajmniej na tyle dobrze dobrane, że nie są jakieś ohydne. No i membranki delikatne, papierowe, ładnie pracują.
No tak. Słuchajcie, no. To jest coś, co ma nie nadszarpnąć naszego budżetu i ma być jako taki dodatek, jak mamy, nie wiem, zepsute głośniki w laptopie, czy jak mamy kiepskie głośniki w laptopie. Jednak większość laptopów, większość, nawet, nawet laptopy te starsze zwłaszcza, które były kiedyś droższe, teraz już troszkę spadła cena, no to te laptopowe głośniki nadal takie no są.
O, a bywają z, z bardzo kiepskimi. Nie przykładało się kiedyś w laptopach uwagi do dźwięku.
Teraz już jest lepiej, teraz już jest lepiej w tych nowych laptopach ogólnie, nie?
I tak, a kiedyś to faktycznie takie głośniczki za dwadzieścia złotych były w stanie zagrać dużo lepiej niż laptop. I zaraz sobie sprawdzimy, czy tutaj w tym przypadku podobnie będzie.
Tak, no tak.
Będzie podobnie.
Niestety żaden z naszych smartfonów nie ma już kapitana Jacka, więc musieliśmy podłączyć do laptopa, ale umówmy się, no to głównie głośniki będą podłączone do laptopa, ewentualnie gdzieś do peceta, żeby sobie stały pod monitorem, jak nie mamy jakichś konkretnych głośników. Na maksa ustawione są, bo słuchajcie, niestety, ale no da się słuchać tylko na maksa, no bo one są ciche, więc jak damy sobie ciszej, to już nie będziemy prawie nic słyszeć z tych głośników, więc na maksa ustawione na pokrętełku, na maksa ustawione w laptopie. Zrobimy tutaj jakiś odsłuch, może Don't Wanna Sleep pierwszy.
Odwracajmy.
Odwróćmy dokładnie. Co tu się w ogóle dzieje? Co ty tu kombinujesz?
Ciężko jest się ustawić.
Dobra. Widać je?
To jest max.
Max. Dla porównania uruchomię zaraz z laptopa, który ma już trochę leciwe głośniki i trochę zepsute. Teraz laptop, słuchajcie.
Wróćmy na Setty.
Ale głośniej było.
No głośniejsze są. Dobra, teraz coś hip-hopowego zapuścimy. Jakiś dźwięk jeszcze na początku.
I think you only love me 'cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's driving. Chasing with the fake, not Air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Gucci stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane. I'm just playing in the cut, I got my Vans on. I'm not selfish, I get on and put my mans on. Always greedy since the day I got my first eight. Five seven, but I'm six eight when I stand on the money pal, money pal.
To jeszcze coś rockowego niech wiedzie.
I was thinking about you, like drinking some T V. Felt like I was drinking. One more sip and here we go.
To jeszcze zrobię małą incepcję, żeby zobaczyć, jak głos brzmi.
sześć złotych robicie, robicie taki upgrade sobie głośników laptopowych, że żaden bass boost w laptopie, żadne subwoofery, Bangi, Olufseny, Harmany, Kardony w laptopach, nic nie ma szans.
Żadne Bangi Olufseny, nic nie, nie powiem. Wysiadają, to prawda.
Nic nie ma szans z tymi głośnikami. Maksymalna głośność obłędna. Nieźle naprawdę brzmią. Cały czas musicie mieć na uwadze to, że to nie jest jakaś audiofilska
Dobra, starczy już, bo tutaj...
Ale to nie było o Setty w razie czego, to było o Natec Lynx dwa zero, które też testowaliśmy.
<laughs>
No Setty głośnością nie niszczą. No i co, najpierw o brzmienie?
Słucham, słucham. O wszystkim mów. Co sądzisz?
To wszystkim, no to tak, no są to głośniki dla osób, których laptop przestał odtwarzać dźwięk w jakiś sposób, tam głośniki nie działają, albo się zalały i trzeszczą, albo są po prostu to stare głośniki, gdzie faktycznie tam często jakość była po prostu fatalna. W nowych laptopach, gdzie już te systemy są znacznie lepsze, mają troszeczkę niskich tonów i czystszą jakby barwę dźwięku, no to tego typu Setty mm, zestaw nie ma żadnego sensu, no bo nie będą lepsze od nowych, dobrych laptopów z dobrym dźwiękiem. No natomiast to, że kosztują dwadzieścia złotych, sprawia, że właśnie zakupienie ich w roli takiego, no nie wiem, zestawu zamiennego dla zepsutych głośników laptopa, no to absolutnie usprawiedliwia ich istnienie, że tak powiem.
Mhm. Ja się podpisuję pod twoimi słowami, no nic nie dodać, nic ująć. No, nie trze...
Coś tam puka, nie trzeszczą.
Tak, no nie trzeszczą na maksymalnej głośności, nie pierdzą, nawet jak bas jakiś tam wejdzie, wiadomo, że tutaj trochę się te tony zlewają, ale, Ale no, no na przykład te, te stare w Omenie starym od H P głośniki, no już tak trzeszczą na maksymalnej głośności, bardzo są wybite wysokie tony, średnie, nie ma niskich praktycznie, a tutaj te niskie jakoś tam też słychać, nic nie trzeszczy, wiadomo, no tutaj tak,
Oj, strasznie, strasznie. Tak. Nie jest ten dźwięk taki czysty i przejrzysty, że tak powiem. Troszeczkę się to wszystko zlewa, no ale jak może być inaczej z jednego takiego na oko, nie wiem, dwu, trzycalowego przetworniczka.
trzycalowego, tak? Nie no, było nawet, było nawet, że są dwucalowe, przepraszam, są.
No właśnie, także no cóż, z minusów brak żadnych nóżek, chociaż one są leciutkie, ale dobrze było, żeby było tak, bo nawet puknięcie lekko w ten głośnik sprawia, że po prostu jeździ, porysuje się czy cokolwiek.
Ale jeżdżą.
To raz. I dwa, albo ja nie widzę, albo nie ma oznaczenia lewo-prawo. A skoro są to głośniki stereofoniczne, to dobrze było, żeby ta lewa-prawa oznaczenie było.
No to jest tak na oko, nie? Ustawiasz sobie, to tak sobie stoją, no.
No tak, o, gra prawy, no to dobra, to przestawię go na prawą stronę.
No, tak, tak. Ale wiesz, no kabelek wystarcza w zupełności, żeby sobie gdzieś tam podłączyć.
Tak, ale tylko, w, że tak powiem,
W obrębie małego biurka.
w obrębie małego biurka i tak omijając nie za duży laptop, czy tam no nawet siedemnastocalowy, bo już wokół telewizora to już nie rozłożymy ich, na tyle szerokie niestety nie są.
<laughs> No nie, nie, nie ma szans, nie ma szans nawet, nie ma szans. Także no za dwadzieścia złotych, żeby była jakaś awaryjna opcja.
Jeśli tak, jeśli nie działają Ci głośniki w laptopie lub są tak fatalne, że nie możesz ich słuchać, to te Setty na pewno będą lepsze. Jeśli jesteś zadowolony ze swoich głośników w laptopie, no to nie kupuj Setty, no bo na pewno nie będą jakoś dużo lepsze albo w ogóle lepsze od tego, co masz.
No ale na... Aczkolwiek, aczkolwiek one kosztują dwadzieścia złotych, ale jeszcze lepszą alternatywą dla głośników, które się zepsuły w laptopie, są na przykład te Natec Lynxy testowane, czy Natec Pantery.
Czy na Tech Pantery.
One kosztowały tam odpowiednio dziesięć złotych, piętnaście złotych więcej, w zależności od, od wersji.
dziesięć złotych więcej. I tam już różnica była bardzo duża.
I one były ze trzy razy większe od nich. No i też jakościowo naprawdę już, no, w tamtej cenie to nawet jak mamy niezłe głośniki w laptopie, to i tak warto pomyśleć o takich głośnikach jak te Natec Lynx czy, czy te Pantery, nie?
Tak.
Bo tak, głośno, bo tamte to pod sto decybeli chyba dochodziły momentami, jak pamiętam.
Szczególnie jeśli ktoś chciałby głośne. Ło. Ło.
No a tutaj awaryjnie Setty dwa zero za dwie dyszki z fakturą taniej.
<laughs> Głośniki komputerowe. To jest na odwrót, z fakturą taniej. Zawsze w tym twoim beldedupie było, że fakturką drożej.
No bo, bo jak robisz coś na fakturę, to jest drożej, jak kupujesz, jest taniej.
<laughs>
<laughs>
A, Janusz mikroprzedsiębiorca.
Tak jest. Do zobaczenia. Z wami dzisiaj Doman.
Trzymajcie się. I Burzyk.
Hej. I Setty, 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 Setty. Setting.